O potrzebie rozwoju odnawialnych źródeł energii w naszym powiecie mówi się niemal na każdym kroku. Z racji tego władze powiatu zorganizowały konferencję poświęconą przygotowaniom do uruchomienia nowego kierunku edukacyjnego w zawodzie monter mikroinstalacji odnawialnych źródeł energii. Sympozjum odbyło się w Zespole Szkół w Wólce Gościeradowskiej.
Konferencję otworzył starosta kraśnicki Tadeusz Wojtak, który podkreślił znaczenie odnawialnych źródeł energii w rozwoju powiatu kraśnickiego.
Przede wszystkim upatruję tu największe szanse, jeżeli chodzi o fotowoltaikę, czyli wykorzystanie tutaj energii słonecznej, dlatego że województwo lubelskie ma bardzo dobre nasłonecznienie i jest to dobra perspektywa do inwestowania w tą dziedzinę.
Wykorzystanie OZE będzie nieść ze sobą wiele możliwości, takich jak oszczędności czy zwiększenie miejsc pracy dla młodych ludzi.
Musimy przygotować młodzież z Kraśnika, z powiatu kraśnickiego poprzez odpowiednią edukację. Stąd nasze plany dotyczące utworzenia w szkołach prowadzonych przez powiat kraśnicki kierunków związanych właśnie z urządzeniami energii odnawialnej.
Podczas konferencji wystąpił prezes Polskiej Izby Gospodarczej Ekorozwój, który mówił o nowej ustawie OZE i jej oddziaływanie na ich rozwój w Polsce. Wśród prelegentów znalazł się także profesor Ryszard Tytko, autor podręcznika i czteroletniego programu nauczania w zakresie OZE. Wśród zaproszonych gości znaleźli się także przedstawiciele szkół i domów społecznych w celu zapoznania ich, jak ważną rolę mogą spełnić odnawialne źródła energii w tańszym utrzymaniu tych placówek. Więcej szczegółów z tego wydarzenia wkrótce w programie naszej telewizji.